Witaj, przystojniaku. Widzę, żeś zdrożony. Hola, czy to nie ty tego dzieciaka zza bramy wyciągnąłeś?
Tak się złożyło.
Złożyło, dobre sobie. Żeby tak tutejszym chłopom od czasu do czasu się złożyło coś dobrego zrobić. Nieważne. Coś podać?
Na razie nic, dzięki. Ale może dotrzymałabyś mi przez chwilę towarzystwa.
No wiecie co? Teraz jestem w pracy i przyzwoita ze mnie dziewczyna.
Nie oburzaj się. Tylko ślepy i głuchy nie zagadnąłby tak sympatycznej dziewczyny.
Komplementy to umiecie prawić, panie. Coś podać?
Bywaj. Do zobaczenia.
Czego tu chce?
Podaj piwo.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Prosiłem o piwo.
Skończyło się. No dobra, zaraz sprawdzę. Może jeszcze co zostało.
Dziękuję, dobry człowieku.
Pijcie szybko, zaraz zamykamy.
Oberżysto, jeszcze raz mnie obrazicie i będziemy się gniewać. Nie chcecie tego chyba.
Nie.
Dobrze. Załatwię swoje sprawy i więcej mnie nie zobaczycie.
A czego tu chce?
Jestem Wiedźminem.
Tfu, tfu, na wieczny ogień.
Znajdzie się dla mnie zajęcie?
U mnie nie. Może wielebny będzie miał jakie zlecenie.
Przed twoją karczmą zginęła kobieta. Zresztą nieważne, pogadam z wielebnym.
A czego tu chce?
Czemu tu tak ponuro?
A co to, znam was czy jak? Z obcymi nie gadam.
A za 5 orenów?
Za 5 orenów to i króla Foltesta znam.
Bywaj, czas mi w drogę.
Śmierdzi tu.
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Tak, pomogłem strażnikom.
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej.
Przykro mi, mały.
Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem.
Bijesz się czy patrzy? Pięć. Proszę, proszę, Wiedźmin.
Witam. Widzę tutaj jakiś turniej.
A tak, okładamy się pięściami po mordach.
Brzmi ciekawie.
Jak chcesz, żeby gruby Anselm przefasonował ci facjatę, to wykładaj kasę na stół.
Ile?
25 orenów.
Nie mam 25 orenów.
Witaj.
Witaj.
Tak, jestem krasnoludem. Nie, nie wspieram skrycie ani jawnie Scoia'tael. Tak, płaciłem już podatek i łapówki. Wielokrotnie. Dzisiaj.
Spokojnie. Chciałem tylko porozmawiać.
Spokojny będę w grobie, czyli optymistycznie szacując za kilka lub kilkanaście dni.
Postaram się nie przegapić pogrzebu.
Wpadnij też na egzekucję. Raz zagonili mnie na wieszanie nieludzia. Mówię ci, ubaw popachy.
Nie przepadają to za nieludźmi, co?
Ani tu, ani nigdzie w północnych królestwach. Podobno jakiś urzędnik w Wyzimie dostał ostatnio nagrodę za innowację. Wynalazł szubienicę specjalnie dla krasnoludów.
Co w tym innowacyjnego?
Nic, ale jaka oszczędność surowca! Przy produkcji idącej w setki sztuk można zaoszczędzić na drewnie i zrobić więcej, dajmy na to, drewnianych mieczyków dla dzieci.
Chcę cię o coś zapytać.
Słucham.
Opowiedz mi o Scoia'tael.
Scoia'tael to słowo z języka elfów. Po waszemu wiewiórki, od wiewiórczych kit, które dyndają im czasem przy czapkach. To bojownicy o prawa nieludzi. Po waszemu terroryści i wichrzyciele.
Można ich tu spotkać?
Nie wiem, czy próbujesz mnie sprowokować, czy jesteś po prostu ciekawskim typkiem, ale nie odpowiem na twoje pytanie.
Zatem porozmawiajmy o czymś innym.
Słucham.
Dlaczego ludzie prześladują nieludzi?
A dlaczego kuśka wchodzi w piczkę? Taki jest naturalny porządek wszechrzeczy. Ludzie od zawsze żarli się z krasnoludami i elfami. Nie mnie decydować, z czyjej winy.
Nie pojmuję.
To idź i zastanów się w samotności. Albo podyskutuj z tym skurwielem Brogiem. Nie rozmawiam na takie tematy z obcymi.
W porządku.
Słucham.
Chcę porozmawiać o broni.
Nie jestem specjalistą od broni, chociaż potrafię przekuwać miecze. Przynieś mi 3 rudy metalu, a wykuję ci doskonały, stalowy miecz.
Rozejrzę się za rudami.
I jeszcze jedno. Pilnie potrzebuję pieniędzy, więc za 35 orenów mogę ci sprzedać znakomite smarowidło na miecz. Nie jest może do końca legalne i rozpowszechnione, ale cóż. No. Słucham!